O! Roxana, ty naprawdę widzisz to samo co ja?
Matko cywilizacja, już myślałem, że nigdzie nie dostanę mojego cudownego podkładu z L'Oréal Paris.
Matko, jesteśmy uratowane.
Słuchajcie, przecież to miejsce, do którego mieliśmy przylecieć. Byliśmy przez cały czas pięćdziesiąt metrów od luksusowego kurortu.
Słuchajcie, musimy do niego dotrzeć, bo muszę się odświeżyć. O, może zapytam się tego pana, on nam wskaże drogę. Mm, hi, he, do you, um, wie heißt du?
No Roxana, przecież to jest niemiecki, czekaj ja. Y, think you, znaczy, you know, y...
Where's a toilet? Mm, how we go to the hotel?
Matko Roxana, weźcie się, nie kompromitujcie.
Ta, jasne, bo ty będziesz umiała lepiej, już to widzę.
Haha, odejdź dziecko, bo się naprawdę kompromitujesz. Hi sweet, do you know how I get on one hundred fifty-eight High Street? Oh, I've got it, so I have to go left, then right, then turn to the bank, and well to the shop with P C games, and then left. Thank you, very nice. Yeah, I came on holiday with my um, friends. Very nice weather, isn't it? I'll on the beach today for sure. Thanks for your support and wish you a nice vacation. See you later on the beach, handsome. Haha, okay, thank you very much. No i co, cwaniaki?
Y, to było dziwne bynajmniej.
Wow, mamo, gdzie ty się tak Englisha nauczyłaś?
A wiesz, kiedyś leciał taki program Lippy and Messi, Messi and Lippy, Learn and Play, no i tak dalej, no i się nauczyłam. Naprawdę bardzo mi pomogły te lekcje.
Dobra, już się może nie popisuj, tylko powiedz, gdzie mamy iść, bo już trochę się zmęczyłem. Ej, patrz, Hermenegilda, obróć się, obróć!
<gasps> Czekaj, zaskoczę go. No cześć, kochanie, wypad, to mój facet. Co ty sobie, kochanie, wyobrażasz, że będziesz sobie teraz tak z młodymi laseczkami chodził, a mnie sobie olejesz? O nie, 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 nie. Wybacz! Nie będzie żadnego wybaczania, nie wyjdziesz normalnie przez miesiąc z domu. O nie, nie, nie! Chwila, chwila, gdzie ty tak biegniesz? Nie będziesz sobie tak wirusem Hermenegildy, stój!
Patologia.
Patologia. Ej, patrz, jak jest niego ciacho. Aaaa! No naprawdę przepiękny ten pokój.
No naprawdę bardzo duży.
Wiesz co, kochanie, wybaczam ci.
O, o, ohyda.
No wiecie co, może nie publicznie. Dobra, idę zająć swój pokój. <laughs>
Wow, większy niż salon.
Lol, ale wypas.
Też nie możesz spać?
No.
Ej, wiesz co, idę do kuchni, napiję się, bo zaschło mi w gardle.
Dobra, wiesz co, to też mi przynieś, a ja będę ćwiczył w wstawaniu na czas. <clears throat> Ale jestem szybki. <laughs>
Kuba, nie ma ich.
Jak nie ma?
No po prostu nie ma, no.
Pewnie poszli na balangę, a bez nas. No kurczę, co za ludzie. <laughs> Nie, idziemy ich szukać, więc bez jaj, no. Ja tu nie będę siedział całą noc.
Ja tak samo, to czekaj chwilę, ja się przebiorę i zaraz wychodzimy. Wow, ale zabawa, ej, widzę ich, patrz.
Bu, bu. A.
D, d. No dalej dajemy, come on everybody. Wow, wow. Chodź tu, Teodor, do mnie. Szybko. Tak, chodź. Zatańcz ze mną. Teodor, chodź tu do mnie. Weź moje ręce mocno, tak. Zatańczymy w pięknym anturażu naszych miłości serc. Spójrz mnie, bo ze mną zobaczysz moje piękne oblicze. Zobaczysz je i zniewolisz się. O, chodź tu, Teodor, proszę, zobaczysz mnie, mnie. Chodź. Ach, Teodor, to było naprawdę fantastyczne przeżycie. Móc tak śpiewać między ludźmi. No naprawdę rozkręciłaś imprezkę, kochanie. No jak zwykle. Zobaczysz. Mnie, mnie. Fajna nawet ta piosenka, bardzo mi się spodobała, chociaż nie wiem, gdzie ją słyszałem. Ej, Teodor, zobacz, ta kobieta, która nie dała mi kontraktu. To jest ta majonez.
No naprawdę, kochanieńka, to było tak, poszłam po prostu do niego do domu, on mi powiedział, spadaj, mam ładniejszą dziewczynę. No po prostu myślałam, że dostanę białej masakra.
Yy, chodź, Teodorze, nie będę siedziała z tą kobietą. Jeszcze mnie pozna. <laughs> Nawet chyba mnie nie zauważyła. No to co robimy? Chodź, Hermenegildo, zobacz, to jakiś piracki statek, musimy to zobaczyć! No niczego tam ciekawego raczej nie widzę, no ale dobra, zobaczymy może akurat. Czuję się jak prawdziwy pirat! No właśnie widzę, ale brudny ten statek, chyba nikt tu dawno nie sprzątał. Hmm, w lewo, w prawo, kręć tyłeczkiem, żwawo, żwawo. No przydałby mi się taki nóż do smarowania chleba, naprawdę bardzo funkcjonalny. Yy, niestety, Teodor, ale naprawdę ja tam nic ciekawego nie zobaczyłam. Bo ty się znasz! Teodor, ja naprawdę nie wiedziałem, że ty tak cudownie tańczysz. No widzisz! No widzę. I fajna ta piosenka taka. Uu, uu. Ej, słuchaj, to jest tak, widzisz ją, to jest ta kobieta, y, z którą wygrałam casting. Ej, ona cały czas chodzi w tej samej sukience. Stop! Cześć, panisia Fuller.
No cześć, co tam u ciebie, Hermenegildo?
Słuchaj, nic, bawię się. Czy ty wiesz, że ta kobieta, przez którą nie dostałyśmy kontraktu, po prostu sobie siedzi tam w jacuzzi, zobacz.
No chyba nie mówisz o Lucynie Majonez.
Tak, właśnie mówię o niej.
No to się musimy z nią policzyć.
No cześć, kochanie.
Co wy ode mnie chcecie, naprawdę, no.
Nic od ciebie nie chcemy. Tylko proszę wytłumacz nam, dlaczego obie przez ciebie nie dostałyśmy kontraktu. No nie wiem, naprawdę, no ale dajcie mi teraz spokój, ja sobie teraz odpoczywam.
Mnie to nie interesuje, czy ty sobie odpoczywasz, czy nie. Pożałujesz tego, jak mogłaś nas tak okrutnie potraktować.
No dokładnie, pożałuję, że małpo tego.
No, dajesz ja. Ej, ten kamień się chyba trochę wkurzył.
Koniec z naciąganiem pięknych, młodych, utalentowanych kobiet.
A masz!
No naprawdę, gumowe topory na mnie nie robią za bardzo wrażenia, bo się popłaczę, naprawdę.
Masz! No nieważne, ale zawsze jakiś efekt, nie? Kurczę pieczone, chyba trochę za dużo dymu żeśmy tu narobiły. Matko kochana, no pięknie.
Porażka.
Nie fajnie się tak siedzi w celi.
Dajcie spokój, oby powiedział, że mam do niego.
Ale jest fajnie. Nie no, nie dadzą mi naprawdę powiedzieć, no. Dobra, nieważne. Specjalna dedykacja dla Tosi i Kubusia. Bardzo was kocham. Oraz dla wszystkich oglądaczy. Bardzo wam za to dziękuję. Pa!